Maneater.
Cześć, z tej strony Kamu i witam Was serdecznie w kolejnym nowym tytule Maneater. Słuchajcie, wcielimy się tutaj w rolę rekina, ludożercy. Także mamy dosyć oryginalny tytuł. Strasznie jestem ciekaw, jak to wyszło. Trailery były wyśmienite, zapowiada się przednia, szalona zabawa. Będzie w tym troszeczkę RPG, będziemy tego rekina rozwijać. Jakaś fabuła w tym też będzie zawarta. Była kiedyś podobna gra. Nazywała się chyba Jaws Unleashed. Nie miałem przyjemności przetestować tamtego tytułu. No ale tego sobie nie mogę odpuścić. Mam ochotę na trochę wariactwa. Zresztą mamy sezon ogórkowy. Obok prowadzę starą serię z Heroes of Might Magic 5 jeszcze, więc sami widzicie, nie jest za ciekawie na razie, ale już niedługo powinno się tych gier pojawiać coraz więcej. No jedziemy z tą, zapowiada się obiecująco. Sprawdzę tylko szybko, zanim przejdziemy do rozgrywki, czy są napisy włączone. Są napisy. Okej, wszystko mamy tutaj poustawiane na maksimum. Dobra, zaczynajmy w takim razie to szaleństwo. Zagraj slot pierwszy, niech będzie. No jestem ciekaw przede wszystkim, jak tutaj poprowadzona zostanie fabuła, jak to będzie wyglądało. Prawdopodobnie będzie jakiś narrator, z tego wnioskuję tak po prostu po trailerach. Rekiny widzą doskonale w słabym świetle oraz w nocy. Dzięki elektroceptorom w swoim ciele rekiny potrafią wyczuwać pola elektromagnetyczne i zmiany temperatury. Podczas walki z łowcami nagród każda zniszczona łódź generuje niesławę.
Meanwhile, aboard the Cajun Queen, Pierre LeBlanc, known by his fellow anglers as Scaly Pete.
Daddy hunted sharks. I hunt sharks. It's in the blood. There was somebody better at this, you'd be following them, yeah? Oh, people, we got a lot of wrong ideas about sharks. Scientists say we gotta coexist. Now, how you gonna coexist with that shark, huh? Shark just wanna do one thing. That's kill you, eat you, and you out. What I do, I consider a sacred honor. Kill 'em all if I could. Too bad, ain't but 24 hours to a day.
Shark spotted in Fatik Bayou. Several deaths reported. Shark can be identified by rusty harpoon embedded in flank.
Get the f out of my way. Got a job to do.
This is an adult bull shark. Fast, fierce, and armed quite literally to the teeth, she has little to fear here in the Gulf.
Tak, tak, niech będzie. Podoba nam się taki widok.
The muscular marvel confidently moves through its watery world.
No i fajnie, mamy tego narratora. Oczywiście będzie tutaj jakiś tutorial. Pożryj, przyciśnij i przytrzymaj lewy klawisz myszy, aby ugryźć. Okej, działa. Shift, mamy przyspieszenie. Szpadelek karaibski. Mamy pierwsze rybki. No to wcinamy. I co się dzieje? Nie, nie zjedliśmy. Teraz. Chodź tu, chodź tu. Jest, 1 na 3. Grupera teraz może. A tą wielką damy radę? Chodź tu. Makrela. No i mamy 3 na 3. Co to jest R? Jakiś radar? Sonar? Użyj ciosu ogonem. O! No całkiem fajnie się to odbywa, powiem wam.
Exhibiting behavior more common to a thresher shark, this one makes creative use of her powerful tail.
Gotowość do ataku. Wypłyń na powierzchnię z normalną prędkością ataku, aby przejść do stanu gotowości. Gotowość pozwala pływać za ofiarą tuż pod powierzchnią wody.
The shark proves as slippery as it is deadly.
No i mamy, jesteśmy na wolności. Słuchajcie, to będzie gra z otwartym światem. Nie wiem, jak to będzie zrealizowane. Czy to będzie coś w stylu, powiedzmy, GTA. Że wszędzie możemy popłynąć. Może jest jakaś mapa? Jest mapa. No chyba tak, na to wygląda. Zatoka Langusta mamy 0%, czyli będziemy mieli tam jakieś pewnie poboczne duperelki do robienia. Okej, zaraz sobie wrócimy do tego menu. Zróbmy tą gotowość do ataku.
A shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a wild and untamed domain.
Uuu.
A, to tam podświetla nam chyba ten sonar. Troszeczkę rzeczy. Tu jakieś kryształki, nie wiem, co to jest. To nam chyba pokazuje, co dostajemy z tych zwierzaków. Z żółwie i mamy jakiś niebieski kryształ. Może to nam będzie potrzebne do mutacji ewentualnych. Możesz wyskoczyć w powietrze z pozycji gotowości do ataku, aby dosięgać wrogów ponad poziomem wody. O! Wow.
The bull performs an acrobatic feat worthy of a cartoon, cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show. The big fish plunges to the ocean below.
No dobra, spróbujmy pożreć ludzi. Tutaj płyną. Na tarcie.
The bull's speed is astounding for a large marine predator.
<laughs> Ale wypas. U tych na skuterze może zdejmiemy. No chodźcie tu. No uciekaj, stary, uciekaj.
If you're a boater and your insurance provider offers you shark coverage and you pass, then that's on you.
<laughs> Jest. Dobra, wykonaj natarcie w stronę powierzchni, aby wydostać się z wody. No to ciekawe. No dobra, to może gdzieś tutaj na plażę, co? Ale chyba coś źle zrobiłem. O, teraz.
A breaching shark is a rare, calorie-intensive spectacle.
Okej, tu mamy, widzę, wskaźnik, ile możemy pozostać na powierzchni chyba. Niebieski schodzi nam w dół. Przytrzymaj lewy na obiekcie. Zaraz, zaraz. Na tym może spróbujemy.
Zaraz, nie rozumiem. Przytrzymaj na obiekcie. Lewy klawisz i przyciśnij lewy. Prawy znaczy się. Może to. Nie, to o co tu chodzi? A, w powietrzu. No dobra. Wow. No to już jasne. O, topi się. Poczekaj, poczekaj, pomogę ci. A czy z tą rybką da radę to zrobić? Zobaczymy. Jest, poleciała. Nauka pływania ukończona. Zabij plażowiczów. No dobra, jak trzeba zabić... O, mamy wyświetlone. Aktualne zadania. Fabuła ukończona 4%. Przedmioty kolekcjonerskie. No, będą jakieś takie znajdźki standardowe w tych grach open world. Co tu mamy? Ranga niesławy. Bagno Willy. To będą chyba jacyś nasze główne cele? Nie wiem, zobaczymy. No dobra, to zabijmy tych plażowiczów w takim razie. Tu pamiętam, ich trochę było. No gdzieś ty mi uciekł, chodź tu. To chyba musimy wyjść z wody, tak mi się coś zdaje. Albo w ogóle jesteśmy nie w tym miejscu, że zerknę jeszcze na mapę. Aha, no, tam trzeba płynąć. Dobra, to może się ukryjmy na razie pod wodą. Po drodze sobie wszamamy żółwia, <laughs> ale szalona giera, nie? Ludzie czasem mają pomysły. Dobra, 200 metrów. No i są. Celów pod dostatkiem. Dzień dobry.
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seals, less discussed is their propensity to feed on humans.
Ja pierniczę, ale rzeźnia. Już 6 zabiliśmy. Szybko poszło. To chyba na tym pontonie było tylu.
Wiecie co? Zrobimy jeszcze coś takiego może. Cześć. <laughs> Ale porąbane.
It must be emphasized that this sort of targeted violence is quite unusual for a shark.
Nasyła na ciebie łowców, Pitłuska.
That shark needs a good whack on their nose. Go get him, Chad.
Uuu. To chyba oni. Nie wiem, te ósemki i te liczby to chyba poziomy, nie jestem pewien.
How you doing there, shark?
Jak leci rekinie? No całkiem nieźle na razie. Oj. Walka z łodziami. Możesz dostać się do wyżej położonych miejsc, na przykład na pokłady łodzi, korzystając z natarcia w powietrze. Wskakuj tak z wody i łap szczękami ludzi na łodziach. Uniki mamy, QN, ok. Wyznacz zagrożenie klawiszem F. Aha, to tak muszę robić. Na łodziach pokonaj łowców. Dobra, to trzeba by tam wskoczyć. Mamy cię. To chyba liczone jest w całych łódkach, tak mi się coś zdaje, bo jak jednego zabijamy, to nic nie dostajemy.
Got Chad. Kenny.
Pewnie trzeba wszystkich załatwić, tak jest. No, wyobrażam sobie, że jak będziemy tego rekina levelować, czy tam mutować później, to tych zdolności w form ataku dojdzie nam coraz więcej.
She putting up a fight for sure.
No i chyba uzyskujemy też zdrowie. Jak ich wszamamy trochę. No dobrze, dobrze. No, atakuj. Ciekawe, czy mogę tą łódź rozwalić w sumie całą. Trochę to by chyba zajęło. Dobra, musimy troszeczkę się odsunąć, nabrać prędkości. No, ta łódź to już tak nie bardzo. Jest.
Dude, you got this, brother.
Zemsta. Nalać gnoi. Jezu.
He's sure making a lot of splash.
No gdzieś ty nie uciekł. Chodź no tutaj. Jest następna. Powiem wam, że na razie to troszeczkę za łatwe się wydaje. Te zdrowie się szybko odzyskuje. Nawet nie czuję za bardzo potrzeby, żeby wykonywać te uniki. Dobra. Uuu, czyżby ten na nas płynął? Koleś z filmiku?
Oh, look at them teeth. Oh, she gonna make quite a mantelpiece. Got us some dinner coming, boys.
O kurde, załatwił nas.
Let's get her up on deck, huh?
A, bo może my tu gramy na początku matką jakby tego głównego rekina, którym będziemy sterować za chwilę. Takie intro.
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
Yeah, this my daddy's iron, all right. But this ain't the shark. Not the one I was looking for.
How do you know?
How I know? Not big enough. This look like a mega to you? Oh, well, looky here. She's on for me. Hello! <laughs> How your mama and them?
Whoa! But why'd you do that?
So I can identify next time I see her. When I spear her.
Huhu.
The tiny pup responds with an instinct for survival.
You maybe want to turn off the camera.
<laughs> No tak, tak, od razu się mścimy. Bardzo dobrze. Możemy jego rękę wszamać teraz. No to bierzemy.
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh, it forsakes its natural prey in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
Szczenię. No dobra, czyli teraz chyba będziemy mieli już jakieś wskaźniki progresu, jak jesteśmy tym małym. Zobaczmy, zjedzmy jakiegoś grupera. No jest poziom. Czyli będziemy prawdopodobnie ograniczeni co do niektórych obszarów, tak myślę, że jak popłyniemy gdzieś za daleko, to będziemy mieli za niski level. Standardowa pewnie mechanika będzie zastosowana.
From Galapagos to Malaysia, sea turtles live all over the world, but only the trashy ones live in Des Tortugas.
Gdzie my w ogóle jesteśmy? Gdzieś na bagnach. No i ciekawe, czy różne gatunki ryb dają nam więcej punktów doświadczenia, czy tylko jakieś inne właśnie te surowce. Surowce widzę, podliczają się tutaj z prawej strony nad paskiem. Mamy płynąć do jakiejś groty, no dobra. Uuu, szczupak. Będzie nas atakował chyba, było zaznaczone na czerwono, zobaczmy. Walka ze zwierzętami. Zwierzęta mogą być wrogie, wykonuj unik, by uchylić się przed ich atakami. Podświetlone zwierzę jest podatne na atak. Jeśli jesteś tego samego lub większego rozmiaru niż bojowo nastawione zwierzę, możesz je miażdżyć, gdy jest podatne na atak, co pozwala ci zachować kontrolę. Aha, no dobra, czyli spróbujemy tego miażdżenia, bo to jest coś nowego. Jest szczupak. Uuu. Może zaznaczmy. Ich tu jest kilka, kurde. Gdzie on uciekł? Pudło. Tylko tak na razie nie bardzo rozumiem, kiedy jest podatne na atak, co to znaczy. Teraz chyba miałem jakieś miażdżenie.
No to chyba załatwieni. Oni dają troszeczkę więcej tutaj tych surowców. Okej, gdzie jest ta grota? Tutaj gdzieś. Tylko jak tam wpłynąć? Tu nie widzę nigdzie wejścia. 50 metrów niby jesteśmy od tego, może z drugiej strony. O, tutaj jest, dobra.
It's here in the grotto the shark can discover the absolute serenity deep within her soul.
Okej, to mamy panel ewolucji, zobaczmy. Jest, będą jakieś ścieżki rozwoju, o to chodzi. Tylko jeszcze zerknę dziennik, co my tu mamy. Sezon na suma. To są chyba jakieś poboczne... Nie, fabuła niby. Zabij 10 sumów. Zniszcz cel. Dobra, wróćmy do tego gałęzi ewolucji na razie, bo nie wyprzedzajmy za bardzo tutaj tego wszystkiego. Intencja natury. Okej, tu mamy do wyboru 3 sloty. Organ. Zaawansowany sonar. Promień sonaru się powiększy. Nie mamy w ogóle tyle w zasadzie surowców, więc i tak tego nie weźmiemy. A tu? Aha, czyli na razie mogę tylko to wziąć. W którymś z tych slotów zaawansowany sonar niestety... No nie stać nas. Wyposaż zaawansowany sonar. No nie mam tyle tych punktów. To co, musimy pozbierać w takim razie. Pozjadać trochę tych rybek. Gdzie tu jest to wyjście? Bo się gubię. Tam. No tak, w sumie mamy pociągnięty kabel jak dla ślepego tutaj, żebyśmy spokojnie mogli wypłynąć. Okej, super. Dawać jeszcze jakieś rybki. A to co to jest? Co to jest? Chyba nie doskoczymy do tego.
It's essential that the shark returns to the water.
Oj, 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 oj. No proszę. Tym rekinkiem za dużo nie wytrzymamy na zewnątrz.
Zobaczmy, to jest trzeciego poziomu rybka. Daje coś więcej? Tak samo chyba. Tylko gdzie my znajdziemy te surowce, które są potrzebne teraz do tego sonaru? Tablice rejestracyjne. Jedną znaleźliśmy. Są w sumie za to nagrody też w formie tych surowców. Ale trzeba by tych znajdźków dużo ogarnąć. To troszeczkę dużo roboty na początek. No dobra, dawać mi te surowce. Gdzie my to znajdziemy w ogóle? Gruper, on tego nie ma. Może gdzieś na mapie będzie oznaczone. Wszystkie punkty orientacyjne. Tu dostaniemy trochę nagrody za to. Tu byśmy dostali już 500, zabij sumów. 5. Dobra, to weźmy sobie. Tam popłyńmy w takim razie. 150 metrów, o. O kurczę, aligator. Jezu, on mnie zabije. <laughs> Ich tu jest więcej. Matko Boska, on mają 8. poziom. O, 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 o.
So long as the breath of life remains, sharks are a threat.
Uciekamy stąd. Jezu, one mnie gonią. Już? Dały spokój? Nie. Cholera. Czy ja się za bardzo nie wrąbałem? No odpuśćcie, odpuśćcie. Już chyba dali spokój. Kurczę, to nie będzie takie proste. Okej, myślę, wiecie co, słuchajcie, zrobimy sobie tutaj przerwę. Dobijemy sobie tutaj te surowce i te sumy w kolejnym epizodzie i zobaczymy tę ewolucję i co dalej nam ta gra pokaże. No zapowiada się ciekawie, muszę przyznać.